Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco. Dzisiaj zapraszam Was na, e, można powiedzieć, poranny makijaż, choć już jest godzina czternasta, jest sobota, piękna pogoda e, i chciałabym wypróbować kilka fajnych kosmetyków. Dzisiaj e, nic nie będę robiła konkretnego, więc jeżeli mi ten makijaż nie wyjdzie, no to e, nie będę musiała się martwić. Chciałabym wypróbować kilka rzeczy, e, których jeszcze tak na dobrą sprawę nie używałam. Jeśli chodzi o podkład, to miałam go raz na sobie, czy dwa razy, e, ale to tak na parę minut po prostu sobie nałożyłam, zobaczyłam krycie i tak dalej, jak on się, jak wygląda po prostu na twarzy, ale cały dzień z nim jeszcze ani razu nie byłam. Więc no, chciałabym sprawdzić w ogóle, jak wygląda, jak się nosi i tak dalej. Będzie to podkład mm, z Burberry Fresh Glow Foundation. Jest to podkład, w ogóle ta firma, wiecie, że niedawno weszła do Sephory, można dostać w Sephorze. Jeszcze ani razu nic z tej, z tej marki nie miałam, to jest pierwsza moja rzecz. Podkład, który podobno jest wspaniały dla cery suchej. On wygląda tak. To jest w ogóle nowsze opakowanie, ponieważ niestety troszeczkę się brudzi. Jest takie fajne. Starsze opakowanie było nie szklane, tylko plastikowe. To, co tutaj widzicie, to było plastikowe, a teraz mamy piękną szklaną buteleczkę. Tak dużo, dużo ładniej to wygląda, tak no drożej po prostu niż taka szklana butelka. No, wygląda tak. Oczywiście ma tutaj kratkę. Nie wiem, czy będziecie to widziały. Opakowanie jest po prostu prześliczne. I ten podkład ma w numerze jedenaście, to jest Porcelain. I chciałabym właśnie dzisiaj go wypróbować, zobaczyć, jak on będzie na twarzy wyglądał i Wy będziecie mogli od razu ze mną to sprawdzić sobie. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, moja nowość również, to jest korektor z Narsa. Ten również sławny, nie wiadomo jak. To jest kolor Chantilly Light jeden, czyli najjaśniejszy, kompletnie najjaśniejszy kolor. Słyszałam, że on jest jakoś, ten kolor jest słabo dostępny w Sephorach. Ja nie miałam problemu, ja go kupowałam na stronie internetowej Sephory. Nie miałam kompletnie żadnego problemu z jego dostępnością. To jest odcień, tak jak mówię, najjaśniejszy. Zastanawiałam się pomiędzy tym Chantilly a Wanilia, ponieważ dużo osób właśnie bierze tą wanilę, ale sprawdziłam sobie najpierw, zanim go kupiłam, sprawdziłam sobie w sklepie stacjonarnym te kolory i ten wcale nie jest jakiś taki strasznie, strasznie jasny. Ja pamiętam, kiedyś miałam korektor z Sephory, taki w czarnym opakowaniu z pędzelkiem, taki wykręcany i on był jaśniejszy od tego. To jest jasny kolor, owszem, ale nie jest jakiś bardzo biały, taki wiecie o co chodzi. Na tą porę roku, jak teraz mam, tak do wczesnego lata będzie ok, potem no to jak się troszeczkę opalę, no to będzie troszeczkę może za jasny ten odcień, ale będę mogła go łączyć z jakimś innym albo trochę porozcierać. Wiecie, ja lubię takie troszeczkę jaśniejsze kolory właśnie korektoru, bo to fajnie rozjaśnia. I tak jak mówię, Ten korektor jest naprawdę wszędzie bardzo, bardzo, do-, bardzo polecany. Dużo dziewczyn właśnie uważa, że jest wspaniały, ponieważ ma dobre krycie, jest rozświetlający, podobno ma być gęsty, ma być... Niektórzy mówią, że pod oczy jest ok, niektórzy mówią, że nie jest zbyt ciężki pod oczy. Sprawdzimy sobie jego konsystencję i jak to będzie wyglądało. Tak na ręku na razie jak swatchowałam, to wydaje mi się, że to naprawdę jest bardzo, bardzo dobre krycie ma ten korektor. Więc to jest kolejna rzecz. Następna rzecz, paletka, czekoladka, której <laughs> jeszcze nie miałam na oczach. Ja mam semi-sweet i tą taką serduszkową. Ale tamte chyba będę chciała się pozbyć tamtych, ponieważ te kolory wydają mi się najbardziej takie uniwersalne. Tutaj mam wszystko i chyba najładniejsze kolory, tak dla mnie, po prostu do mojej karnacji chyba najfajniejsza ta paletka będzie. Więc szkoda, żebym miała wszystkie, bo i tak nie będę tego używać, tym bardziej już zużyć nie dam rady. Więc e, możliwe, że będę chciała po prostu odsprzedać tamte, ale na razie jeszcze zobaczymy. E, dzisiaj pierwszy raz będę używać tą paletkę. Jeśli chodzi o Too Faced ogólnie e, cienie, ja uwielbiam, ponieważ no, to jest bardzo dobra jakość ogólnie. Także myślę, że i tutaj się nie zawiodę. Więc zrobię sobie makijaż tą paletką. Pokażę Wam tusz do rzęs, również z Too Faced, Better Than Sex. To jest coś niesamowitego. Przepiękne rzęsy są po tym tuszu, są tak niesamowicie podkreślone, czarne i takie mocne, wielkie, wyraziste. Ja uwielbiam takie rzęsy. To jest świetny tusz. Nawet lepszy od Marka Jacobsa, tego ostatnio, co bardzo serdecznie polecałam Wam. <laughs> Ogólnie też bardzo go lubię, ale wydaje mi się, że ten jest lepszy. Ale to jest miniaturka, próbka. No i dobra. Więc to tyle na razie. Oprócz tego jeszcze kilka innych fajnych kosmetyków będę używać, ale z, z takich nowości, których jeszcze nie miałam na sobie, to chyba tylko tyle. <laughs> Albo aż tyle. Dobrze, więc zaczynamy. Więc tak, zacznę od makijażu oczu oczywiście. Tą paletką zrobię cały makijaż. Najpierw nałożyłam sobie na powieki troszeczkę bazy z Loraca, to jest baza pod cienie. I teraz zaczynamy. Pierwszy cień, który mi tutaj korci niesamowicie, to jest ten odcień. O ten, matowy. Ja uwielbiam właśnie w załamaniu powieki nakładać takie cienie. W paletce Semi Sweet też był taki, tylko bardziej taki rudy, troszeczkę cieplejszy od tego i uwielbiałam go po prostu. Do tej pory go lubię. <laughs> Czekajcie, bo chyba troszkę za, za jasno jest. Piękna pogoda, tak jak mówiłam. Więc nałożę go w załamanie. Ach, piękna pigmentacja, spójrzcie. No to już naprawdę nawet trzeba uważać z, z tym, żeby sobie tam plam nie porobić cieniami.
Czasami te cienie się osypują, znaczy nie wiem, czy ta paletka, ale wydaje mi się, że tak, bo mam już inne paletki właśnie Too Faced i wiem, że te cienie się trochę osypują, więc zawsze wolę robić najpierw makijaż oczu, jak, za, jak wiecie zresztą. Już nawet nie muszę Wam mówić, jak pięknie pachnie. No pachnie niesamowicie. Taką prawdziwą czekoladą. I te cienie są ogólnie słodkie. Nie wiem, czy sobie próbowałyście kiedyś polizać <laughs> ten cień. Naprawdę są słodkie. Próbowałam. Nie pytajcie mnie dlaczego, ale próbowałam. Od razu pod łuk brwiowy wyląduje u mnie ten matowy cień tutaj. White Chocolate. No, wiedziałam, że się nie zawiodę na tej paletce. Wiedziałam. Moim zdaniem one są dużo lepsze od y, Nakedów. Od tych y, UrbanDecay różnych Naked. Ponieważ UrbanDecay ma różne paletki, nie tylko Naked. I te inne, na przykład Book of Shadow, są dużo, dużo, dużo lepiej, lepsze, lepszej jakości niż właśnie te serie Naked. Jeśli chodzi konkretnie o tę serię właśnie paletek Naked, to moim zdaniem wcale nie są najlepsze te cienie. I te paletki, czekoladki są lepsze od tamtych. I nałożę sobie, tylko czekajcie, się zastanowię, który cień. Korci mnie ten. Tutaj mamy trzy przepiękne cienie, e, takie brąziki w różnych odcieniach, jak widzicie. Ale ten mnie korci najbardziej chyba. I ten sobie nałożę. Nie wiem, paletka jest genialna. E, omijam środek powieki, żeby tutaj nałożyć jeszcze inny kolor. Wiecie co? Śmiem twierdzić, że ona naprawdę ma najlepszą jakość ze wszystkich paletek tych czekoladowych. Prawie że w ogóle się nie sypie. Pigmentacja jest niesamowita. Genialna paleta, naprawdę. I tak, ją sobie na pewno zostawię. A nad tamtymi pomyślę. Wezmę sobie taki sam pędzelek i nałożę sobie ten tutaj złoty cień. Jasne, takie złotko piękne. I nałożę go na środek powieki. Jejku, ale one są piękne te cienie. Każdy z nich ma jakieś takie podwójne dno jakby. Tak oplizują pięknie. Muszę to rozetrzeć troszeczkę tutaj w załamaniu. Na dolną powiekę natomiast poleci sobie ten matowy cień tutaj.
A na dolną powiekę nałożę ten cudny marcepan tutaj. W ogóle każdy z tych cieni jest no genialny, piękne ma kolory, w ogóle każdy cień jest przepiękny, pięknie wygląda na oczach i ma takie podwójne dno, tak jak Wam mówiłam. One są takie nieoczywiste te kolory, naprawdę genialne. Uważam, że ta paletka jest najlepsza z tych wszystkich tutaj czekoladek, które wypuścił właśnie Too Faced. I jakoś, wiecie co, tymi cieniami mi się najlepiej pracuje. Wszystkie widać na powiece. Nie łączą się w jakąś szarą plamę czy coś, tak jak na przykład w przypadku tamtej palety hmm, czekoladowej również, tylko że serduszkowej. Ta Semi Sweet niby ona jest ciepła, bardzo ciepła, bo tam są takie ciepłe odcienie. To nie wiem <laughs> dlaczego, ale na moich oczach ona wcale tak ciepło nie wychodzi. Ta mi się wydawała troszeczkę chłodniejsza, a uważam, że te cienie są na oczach, wychodzą po prostu cieplejsze niż w tamtej Semi Sweet. I teraz, dziewczyny, szybciorem pokażę Wam tą y, maskarę z Too Faced również, Better Than Sex. To jest miniaturka, ale wydaje mi się, że ta normalna, bo ja kiedyś, wiecie co, miałam Better Than False Lash Extreme i ona miała y, taką samą szczoteczkę, tylko że inna, w innym opakowaniu była. Ta Better Than Sex jest właśnie w takim różowym opakowaniu. To jest miniaturka, ale normalne opakowanie wygląda bardzo podobnie. Też jest takie różowe. Natomiast moja miała inny kolor, bodajże była czarna ze złotym, już dokładnie nie pamiętam. I tamta moja była w zestawie z takimi wiórkami, które się nakłada na rzęsy, żeby objętość dodać. Ale jeśli chodzi o maskarę, to tamta i ta Better Than Sex no, wyglądają identycznie. Identyczne mają szczoteczki. Tak samo ogólnie wyglądają na oczach, więc e, wydaje mi się, że to jest ta sama maskara właśnie, ta Better Than Sex i Better Than e, False Lash Extreme. To są te same maskary. Tamtą bardzo lubiłam, a teraz pokażę Wam, jak ta się sprawdza. Uważam, że zarówno miniaturka, jak i normalne opakowanie jest mega. Ta maskara naprawdę przecudownie wygląda na, na oczach, na rzęsach. Daje efekt niesamowicie pogrubionych, czarnych, pięknych rzęs. I nie trzeba się namęczyć, ona też jakoś nie skleja rzęs, nie tworzy żadnych pajęczych nóżek, nie tworzy też grudek. Bardzo dobrze wygląda na rzęsach, naprawdę. I zobaczcie, to jest jedna warstwa. Spójrzcie, jaki jest efekt. Naprawdę pięknie wyglądają rzęsy, moim zdaniem. Uwielbiam tą maskarę ogólnie. Ona jest dość droga, ale uważam, że naprawdę warto wydać na nią kasę. Ona też jest wydajna. Bardzo wydajna jest. Na dobrych przynajmniej sześć miesięcy mi starczyło tamto opakowanie. Gdzie normalnie maskary starczają mi na około trzy miesiące. No cztery to już maks. Tak się prezentują moje rzęsy. Makijaż ogólnie oczu.
Uważam, że wyszło naprawdę świetnie. Kolory są ładne, bardzo ładnie napigmentowane są cienie, a tusz na rzęsach no, robi naprawdę robotę. Naprawdę robi sztuczne rzęsy. Świetny tusz. Jak na razie to te rzeczy do makijażu oczu są super, super mi się sprawdzają. Dobrze, więc teraz zabieramy się za makijaż twarzy. I tutaj pierwszą rzeczą, którą mam do wypróbowania, to jest ten podkład BURBERRY Fresh Glow Foundation. On ma S P F piętnaście P A z trzema plusami. Dla mnie teraz ochrona przeciwsłoneczna jest dość ważna, ponieważ zaczęłam używać kwasu migdałowego na twarz, a on bardzo mocno działa na mnie. To jest dziesięć procent niby tylko kwasu migdałowego właśnie w maseczce z Bielendy mam, ale no działa bardzo mocno i piecze mnie po prostu skóra. Mam czerwoną, podrażnioną, więc i tam na opakowaniu tej maseczki jest napisane, żeby właśnie używać jakichś filtrów przeciwsłonecznych. Więc teraz słońce zachodzi i nie będę musiała jakiegoś mocnego filtra nałożyć. Wystarczy mi tutaj ta piętnastka, więc okej, <laughs> zabieramy się za ten podkład. Pokażę Wam, jak on wygląda na twarzy. To jest ten Fresh Glow Foundation, tak jak mówiłam. On jest na bazie, mm, czekajcie, na bazie lawendy, na bazie zielonej herbaty i na bazie róży chyba dzikiej, coś takiego. Ma kilka takich fajnych składników w sobie. Kolor najjaśniejszy, który ja tutaj mam, to jest Porcelain numer jedenaście. Jest naprawdę bardzo jasny, jaśniuteńki jest ten kolor. I ten podkład zapewnia maksymalnie średnie krycie, które można troszeczkę zbudować, chociaż to krycie moim zdaniem jest takie poniżej średniego. To jest lekki, delikatny podkład, na co dzień po prostu. Przede wszystkim jest nawilżający i rozświetlający. No jest taki dla cery suchej po prostu. <laughs> Jeśli macie cerę mieszaną, może mieszaną nie, jeżeli macie bardziej przetłuszczającą się cerę, no to ten podkład już na pewno nie będzie dla Was, ponieważ on jest naprawdę nawilżający i to czuć, ale też nie jest, nie jest gęsty. To jest podkład z tych takich najnowszej formuły, z takich nowoczesnych podkładów, gdzie to nawilżenie jest, jest wykończenie takie rozświetlająco-satynowe, można powiedzieć, ale ten podkład absolutnie nie jest ciężki, nie jest wyczuwalny na skórze, jest wręcz jak piórko, jest delikatny bardzo, ale jest właśnie nawilżający, jest taki bardzo fajny, naprawdę bardzo przyjemny, bo już go kilka razy miałam na sobie, ale tak jak mówię, no nie na długo. Więc dzisiaj będzie takie, no można powiedzieć, pierwsze wrażenie, chociaż no nie do końca, ale dobra, pokażę Wam go po prostu. trzydzieści mililitrów oczywiście, dwanaście miesięcy przydatność od otwarcia. Pompeczka, spójrzcie, opakowanie wcześniej było plastikowe, tak jak Wam wspominałam, a teraz ma szklane opakowanie jest, przepiękne. Tutaj jest BURBERRY, napis jeszcze na dole. Oczywiście to jest taki jakby metalowe z kratką, taki szary metal. Bardzo ładnie opakowanie w ogóle wygląda. Pompka jest taka, że się jeszcze ją tutaj blokuje, ma blokadę. Trzeba oczywiście wstrząsnąć, bo on jest rzadki, ale nie jest jakiś bardzo płynny, taki wiecie, spływający strasznie z dłoni czy z twarzy.
O, tak się prezentuje, tak, taką ma formułę, jak widzicie, troszeczkę spływa. Hmm. Zrobię przybliżenie i spróbuję go, o, jeszcze Wam tak pokażę go. Ma bardzo fajną, taką mięciutką konsystencję. Um, naprawdę jest bardzo przyjemny. Troszkę mi przypomina, wiecie co, podkład od Clarinsa, ten True Radiance, który uwielbiam. Wykończenie ma dość podobne, naprawdę dość podobnie wygląda ogólnie to wykończenie, z tym, że tamten ma większe krycie. <laughs> Ten jest mniej kryjący, ale taki no na, na co dzień do makijażu takiego dziennego jest idealne to krycie moim zdaniem. Pokażę Wam, nałożę go palcami po prostu. On jest bardzo lekki, delikatny, taki bardzo przyjemny, nie zastyga, troszkę się wchłania, na pewno się nie klei, jest niewyczuwalny i spokojnie można go palcami właśnie aplikować. Troszkę pachnie tak bardzo, bardzo delikatnie. Jak na podkłady takie perfumeryjne, to ten zapach jest bardzo delikatny. Jak widzicie, on jest naprawdę jaśniuteńki. Ja w tej chwili jestem posmarowana samopalaczem, <laughs> więc ten kolor jest za jasny, choć on no, troszkę się wtopi w moją karnację, można powiedzieć. I na pewno użyję sobie bronzer, żeby ocieplić trochę swoją twarz, żeby wyrównać z szyją. Nie będę go nakładała na szyję, zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Jest taki fajny, leciutki, nawilżający, bardzo przyjemny. Nie podkreśla suchych skórek, nie wchodzi w pory, nie podkreśla mi zmarszczek. Nie ciemnieje, co też mi się bardzo podoba. Kompletnie nie ciemnieje. Wykończenie ma moim zdaniem takie bardzo naturalne. Jest troszeczkę błysku, jest troszeczkę zmatowienia. Nie jest to wykończenie na pewno satynowe, ani matowe, ani też bardzo błyszczące. Jest po prostu taki jak skóra. Jakbyśmy nałożyły po prostu nawilżający, lekki krem na siebie. Takie jest wykończenie moim zdaniem. Wygląda naprawdę przyzwoicie. <laughs> Tak się prezentuje moja skóra bez niczego, a tak z podkładem. To jest jedna warstwa, zaznaczam. Wklepana po prostu y, palcami nałożona. Krycie, jak widzicie, jest y, no takie nie za duże, ale troszeczkę można go y, zbudować. Ja sobie go troszeczkę dołożę jeszcze. Ale wyrównanie kolorytu jest na pewno. Skóra wygląda dużo lepiej moim zdaniem z podkładem. <laughs> Jak widzicie, to wykończenie jest takie fajne, bardzo naturalne. Troszkę rozświetlające, troszkę takie no idealne moim zdaniem po prostu. No, spójrzcie teraz w zbliżeniu.
Tutaj moja skóra jest bez niczego. Zobaczcie, jak mnie w ogóle poobsypywało. <laughs> Niestety. Jakoś moja skóra ostatnio na wszystko źle reaguje. Po prostu na wszystko. Wystarczy, że coś źle zjem, coś takiego bardziej ostrego, nie jakiś hamburger czy coś, tylko po prostu zbyt ostro albo z, za dużo soli będę miała w pokarmie, <laughs> to zaczyna mnie po prostu wysypywać. I teraz szybciutko na drugą połowę twarzy. Jedną pompeczkę. Tutaj widziałyście, miałam bardzo dużo takich niedoskonałości i to jest rzeczywiście troszeczkę przykryte. Troszeczkę jest przykryte. Oczywiście przebija, bo to nie jest podkład bardzo kryjący, ale spokojnie mogłabym już tak wyjść na dwór. Nie wygląda to bardzo źle, moim zdaniem. I też ten podkład bardzo dobrze się nakłada. Nie tworzy smug, nie marzy się jakoś na twarzy. Naprawdę aplikacja jest momentalna. Jak mam go na twarzy, to jest bardzo przyjemne uczucie. Jest uczucie takiego nawilżenia, takiego komfortu. Nie jest ta skóra ani ściągnięta, ani nie błyszczy się jakoś za specjalnie. Nie czuć takiego obklejenia, jakiegoś ciężkości na twarzy, jak przy niektórych podkładach takich super nawilżających, kremowych. On jest taki no po prostu jak piórko, jest niewyczuwalny, a jest przepięknie nawilżający, bardzo fajnie wygląda i odczucie jest bardzo przyjemne na twarzy, jak się go ma. Także tak. Ja sobie go troszeczkę jeszcze dołożę. Wiecie dziewczyny, to nie jest test na żywo. Ja do Was nie przyjdę po godzinach wieczorkiem pokazać, jak to wszystkie kosmetyki się sprawdziły, jak się utrzymały. Ale w opisie pod filmikiem będziecie miały napisane, jak się one właśnie utrzymały na twarzy, czy ten podkład się starł, czy się zaczął świecić, jeśli tak, to po jakim czasie, jak to wszystko się po prostu miało wieczorem, jak ten makijaż wyglądał wieczorem, Wam wszystko powiem. Czy cienie się pozbierały, czy zbladły, wiecie, no wszystko będziecie mogły sobie w opisie poczytać. Dobrze, i ostatnią rzeczą, którą chcę Wam pokazać, jest to korektor z Narsa. Jest to ten sławny korektor Radiant Creamy Concealer w kolorze najjaśniejszym, czyli Light jeden Chantilly. I ten korektor jest podobno bardzo, bardzo mocno kryjący. Sprawdza się zarówno i pod oczy, jak i na całą cerę. Jeśli chodzi o mnie, moją opinię taką, używałam go może ze trzy razy, to moim zdaniem on się zbyt, no nie wiem, czy się sprawdzi pod oczy, ponieważ on jest taki dość e, suchy, dość taki tępy właśnie jak się go rozprowadza.
Zastyga, choć nie tworzy jakiejś takiej mocnej skorupy. Nie jest bardzo ciężki ten korektor, jest dość lekki, taki niewyczuwalny zbytnio na skórze. Natomiast y, nie jest zbyt nawilżający po prostu i nie wiem, czy on nie będzie mi wysuszał miejsca pod oczami, ale zobaczymy. Na razie mam krem na sobie z L Orient, tutaj pod oczami. On jest dość fajny, taki nawilżający kremik. Więc sprawdzimy sobie właśnie ten korektor. Podobno krycie ma świetne i też jak sprawdzałam, no to naprawdę krycie jest fantastyczne. <laughs> Kolor jest bardzo ładny, ponieważ to jest taki kolorek jasny, lekko w róż wpada, ale bardzo delikatnie. To jest bardziej taki mm, kremowy beż po prostu. I nałożę go sobie tutaj pod oczy. Zobaczycie, jak on będzie wyglądał. Jest bardzo jasny, ale spokojnie, można go ładnie stopić z podkładem. Ja też bardzo lubię korektory, które są dość jasne właśnie. One fajnie rozświetlają moją właśnie okolicę tutaj pod oczami. Dobrze, więc tak to się prezentuje. Tutaj mam, tu nie mam. Jak widzicie, rozjaśnienie, rozświetlenie jest dość mocne. Nałożyłam go w dość małej ilości i go tak mocno roztarłam pod oczami, żeby się ładnie wtopił. I rzeczywiście nie wygląda ciężko. Nie widać go jakoś bardzo mocno pod tymi oczami. Nie jest też lekki, to nie jest lekki, rozświetlający taki tusz eklat na przykład, tylko to jest naprawdę treściwy korektor, ale w małej ilości zaaplikowany, roztarty palcami na dobry krem pod oczy, myślę, że się sprawdzi, że nie będzie jakiś bardzo obciążający. Teraz go nałożę pod drugie oko i pokażę Wam się tak razem, jak to będzie wyglądało. I tak to się prezentuje pod jednym i pod drugim okiem. Moim zdaniem krycie jest świetne. Jest też rozjaśnienie, ponieważ on ma bardzo ładny, jasny kolorek. Nie jest jakiś bardzo wyczuwalny pod oczami. Myślałam, że będzie gorzej, szczerze. Wygląda naprawdę całkiem fajnie. Zobaczymy tylko, czy on mi się, na pewno mi się pozbiera w liniach tutaj mimicznych, ponieważ każdy korektor mi się zawsze zbiera. Ale wiecie co, ja go tak nakładałam na rękę, to on mi się wydawał bardziej suchy, bardziej taki nieprzyjemny, niż jak go nakładałam bezpośrednio pod oczy. Naprawdę, bardzo dobrze mi się go nakładało. Nie czułam jakiegoś mocnego nawilżenia czy coś, bo nie jest też jakiś nawilżający, ale nie czułam jakiegoś takiego obciążenia, czegoś takiego ciężkiego bardzo. Więc naprawdę niewyczuwalny, jest leciutki. Fajnie wygląda moim zdaniem, bardzo fajnie. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Dajcie znać w ogóle, czy macie ten korektor i jak się u Was sprawdza i czy Was nie przesuszę właśnie tutaj w okolicach pod oczami. On też fajnie się sprawdzi na jakieś niedoskonałości, ponieważ on ma naprawdę fajne krycie.
Ja Wam pokażę tutaj. Troszkę go zaaplikuję na te moje plamki, pozostałości po niedoskonałościach. Tylko jak na całą twarz, to ten kolor jest zbyt jasny. Tutaj do zakrywania niedoskonałości powinnam sobie wanilę kupić, ten kolor następny. Ale ja go zakupiłam właśnie typowo pod oczy, żeby mi rozświetla bardzo ładnie spojrzenie. I ten kolor naprawdę jest fajny, jeśli chodzi o to. Więc tak to się prezentuje tutaj. Troszkę go wklepałam. No i dobrze. Tak się prezentują te wszystkie nowości kosmetyczne na mnie. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Makijaż oczywiście nie jest wykończony, jeszcze będę nakładać puder, bronzer, szminkę, coś na brwi, ale to wszystko już widziałyście, więc no, chciałam Wam dzisiaj pokazać tylko te takie nowe rzeczy, których jeszcze albo ja w ogóle nie miałam na sobie, a Wy na pewno ich u mnie jeszcze nie widziałyście. Także mam nadzieję, że Wam się makijaż podoba. Dajcie koniecznie znać, który z tych produktów macie u siebie, jak się u Was sprawdza oczywiście. Jeżeli nie macie, to na co macie ochotę, <laughs> co Wam się spodobało. No. To także dziękuję Wam za oglądanie bardzo serdecznie. Dajcie kciuka w górę lub w dół, jeśli filmik się Wam podobał, bądź nie. I zapraszam na kolejne moje filmiki. Oczywiście w opisie będziecie miały napisane po całym dniu moje opinie, takie końcowe, jak się u mnie sprawdziły te produkty i tak dalej. Także buziaki, pozdrawiam Was, do następnego, pa pa.